Spójrz na zniszczenie, do którego doprowadziłem. To ostatnia rzecz, jaką zobaczysz. Iskatu, zabij Nefalema!
Nie boję się ciebie, Nefalemie. W tym królestwie wieczności znajdziesz jedynie śmierć. Armie piekieł splatują twoje zwłoki. Cienie pochłoną twoją duszę.
Jeszcze nie teraz.
Sądzisz, że możesz mnie pokonać, śmiertelniku? Nasze armie są niezliczone.
Z każdą chwilą zbliżam się do ostatecznego zwycięstwa.
Starożytne zapiski mówią o demonach grozy jako ucieleśnieniu marzeń Diablo. Wyłaniają się z cieni, by nękać swe ofiary, a potem w cieniu znikają. Pewien Horadrim popadł w obłęd na sam widok jednego z nich. Do końca swych dni wrzeszczał opętańczo, próbując wydrapać sobie oczy.
Jestem Iterael, Archanioł Losu. Moim obowiązkiem jest zapisywanie tego, co jest i co nastanie na zwoju losu. Lecz ty, Nefalemie, o tobie zwój nie wspomina. Twój los nie jest przesądzony.
Nie dbam o przeznaczenie. Pomożesz mi, czy będziemy tu tak stać, obserwując, jak niebiosa walą się w gruzy?
Być może los można odmienić. Zatem prędko. Auriel, Archanioł Nadziei, została pojmana przez Rakanotha, władcę rozpaczy.
Uwolnię ją. Może to przywróci niebiosom nadzieję.
Oto ogrody nadziei. Auriel musi być w pobliżu.
Nikt nie widział opancerzonych niszczycieli, odkąd Diablo został wygnany z płonącego piekła wiele stuleci temu. Niegdyś stanowiły trzon jego armii. Królestwo władcy grozy aż się od nich roiło. Lękam się, że jeśli Diablo powróci, stwory te będą jego wysłannikami.
O żółciowych pełzaczach często rozmawiają chłopi z Kanduras. Bestiami najczęściej straszy się niesforne dzieci, które nie chcą iść do łóżka. Według opowieści pełzacze to na wpół ukształtowane pomioty piekielne, które wykluły się przedwcześnie. Są to dzikie i bezkształtne masy o niezaspokojonym apetycie na ludzkie mięso.
Twe cierpienie dobiegło końca, aniele.
Ci wrogowie promieniują dziwną magią.
Mam w sobie za mało gniewu.
Choć poskramiacze od zawsze byli potężnymi demonicznymi magami, to nieustannie dążyli do wzmocnienia swojej pozycji w krwawym królestwie piekieł. W tym celu pojmali rzeszę olbrzymich armadonów, a następnie przy pomocy tortur zmusili bestie do noszenia poskramiaczy na grzbietach.
Cierpliwości.
Wspólnie wierzchowiec i jego pan są niemal niepokonani.
Magia demonów jest tu przytłaczająca, aż dławi oddech. Lecz ja wiem, jak z nią walczyć.
Moje sakwy są pełne.
Ostatecznie twierdza świetnie się spisała, co?
Uwielbiam to uczucie, kiedy znajduje się coś cennego, co latami było zakopane. Cudowne. Naprawdę powinieneś obejrzeć moje nowe znaleziska.
Nie mogę jeszcze przejść. Drogę zagradza mi piekielne zwałowisko.
Uważasz, że los cię nie więzi, Nefalemie, ale padniesz na kolana przed naszym władcą, Diablo!
Nie jestem jeszcze gotów. Jeszcze nie ten.
Przetrwaliśmy.
Moje armie przechodzą przez piekielne szczeliny. Niebiosa zostaną zniszczone na długo przedtem, nim dotrzesz do srebrnej iglicy.
Dziękuję ci, Nefalemie. Miałam nadzieję, że zwój losu się myli i harmonia raz jeszcze zagości w naszym królestwie. Teraz widzę, że cała nadzieja w tobie.
Okaże się jej godzien.
Dzięki memu błogosławieństwu pozbędziesz się zepsucia Diablo. Poukrywał on szczeliny, przez które sprowadza swoje przeklęte sługi w to uświęcone miejsce. Musisz je zamknąć.
Nie zawiedziemy.
Diablo wlał rozpacz w serca aniołów, lecz przywróciłem im nadzieję. Sądziłem, że dzięki temu odzyskamy Tyraela, ale wciąż nie ma po nim śladu. Muszę iść dalej i sam zniszczyć piekielne portale Władcy Grozy.
Wiedziałam, że przybędziesz, że przywrócisz światło w naszej najczarniejszej godzinie. Twoja odwaga i szlachetność opromienią to królestwo i oślepią naszych wrogów.
Składam ci dzięki, Auriel. Twa pieśń nigdy więcej nie ucichnie.
Wiem, że zrobisz co w twej mocy. Wybiła godzina. Ruszaj z moim błogosławieństwem i pokaż całemu stworzeniu, dlaczego to Nefalemowie są przyszłością.
Poszukajmy czegoś innego.
Tyrael potrzebuje twego wsparcia. Jego wiara słabnie.
Żal kładzie się cieniem na jego sercu, ale to przeminie. Nie zapominaj, że wybrał życie śmiertelnika i jako śmiertelnik musi stawić czoło rozpaczy.
Rozumiem, ale nie zostało nam wiele czasu.
Zaufaj mu. Ze wszystkich archaniołów to od niego światłość biła zawsze najjaśniej. W naszej najczarniejszej godzinie on dopilnuje, by sprawiedliwości stało się zadość.
Co teraz zamierzasz?
Choć anielskie zastępy są rozproszone, nie zostaliśmy pokonani. Zrobię co w mej mocy, aby je przywołać.
Tak, zawsze gromadziły się na twoje wezwanie w trudnych chwilach. To znaczy, tak słyszałam.
Opowieści o nas dotarły do twojego ludu? To dobrze wróży. Modlę się, by ten dzień przyniósł kolejną opowieść o naszym zwycięstwie.
Czy wierzysz, że Diablo można pokonać?
Tylko dzięki światłu, które masz w sobie, Nefalemie. Poszukam w tym otuchy i będę mieć nadzieję na twoje zwycięstwo. Przyszłość nieustannie zapisuje się na nowo. Jest nieznana, umyka postrzeganiu i zrozumieniu.
Tylko jeden Nefalem w całej historii sanktuarium posiadał moc dorównującą twojej. Na imię mu było Uldyzjan.
Uldyzjan? Ale to postać z mitu. Wzór bezinteresowności, nic więcej.
To nie legenda. Dzięki jego szlachetnemu poświęceniu dostrzegłem wrodzony potencjał waszego rodzaju. Dlatego wraz z Auriel głosowałem za ocaleniem ludzkości od zagłady.
Dzięki. Jeśli będę miał okazję, na pewno zagłosuję za oszczędzeniem.
Żartujesz, ale taki dzień może w istocie nadejść.
Potrafisz ujrzeć przyszłość?
Widzę niezliczone strumienie możliwości, splatające się ze sobą, powiązane. Słyszę, jak odbijają się szerokim echem w wieczności.
Jest wiele dróg. Skąd wiesz, którą iść?
Nie jest mi pisany los bohatera, tak jak tobie. Moją rolą jest wyłącznie obserwować.
Ujrzałeś los proroka?
Znam to imię, lecz ten, który je nosił, żył i umarł bardzo dawno temu.
Rozumiem.
Co zwój losu mówi o wyniku nadciągającej bitwy?
Widzę zagładę i ciemność, niebiosa w ruinie, zastępy aniołów pokonane, zwycięstwo Diablo.
A więc zwój się myli.
Tak jak mówiłem, Nefalemie, twoje przeznaczenie nie jest zapisane. Tylko ty możesz odeprzeć mrok.